Dlaczego dzisiaj w nocy byłeś na ogrodzie?
To nic takiego, musiałem coś zrobić.
O trzeciej w nocy mogłeś zrobić to z rana.
Przypomniały mi się słowa sąsiada, musiałem coś sprawdzić. Byłem u niego na ogrodzie w miejscu, gdzie leżała jego żona. Kiedy tam byłem, zauważyłem wystający palec spod trawnika, więc zacząłem kopać.
O Boże, co takiego znalazłeś?
Wykopałem lalkę, która jest cała owinięta w bandaże.
Co ta lalka może oznaczać?
Nie mam pojęcia, ale ogród sąsiada mnie przeraża. Wydaje mi się, że ukrywa tutaj coś jeszcze. Tamtej nocy powiedział, że sam niedługo to odkryje.
Tato, uważaj na siebie. Tato, jest godzina trzecia w nocy. Czemu kosisz trawę? Teraz to na pewno ty, sprawdziłem i nigdzie ciebie nie ma.
Nie wychodź z domu, to nie jest bezpieczne.
Tato, przerażasz mnie powoli.
Nie zadawaj pytań, bo on to usłyszy.
Od momentu, kiedy wykopałeś tą lalkę, zachowujesz się bardzo dziwnie. Gdzie jest ta lalka?
Schowałem ją dla twojego bezpieczeństwa. On nadchodzi, słyszę jego kroki.
Kto nadchodzi? Dlaczego krzyczysz na dworze? Co się z tobą dzieje?
Zostaw suba i skomentuj po part cztery.